Witajcie, drogie raki, na czytaniu na relacje miłosne w miesiącu marcu. I jak zwykle prawa strona należy do partnera, lewa jest wasza, to co po środku to jest pomiędzy wami. Mówiąc partnera, mam tutaj na myśli oczywiście długotrwałe związki, ale również takie, w których dopiero zaczynacie, lub takie na odległość, lub może myślicie o kimś, macie kogoś w sercu, chcielibyście, to oczywiście to też jest dla Was. I tutaj myślę, że raki już widzą swoją drogę, swoją ścieżkę. Może odnajdują się w jakiejś konkretnej relacji, może zauważyły, kto jest ważny dla nich, bo tutaj pokazujecie się w karcie gwiazdy, która jest właśnie takim wyznacznikiem kierunku, jest też opieką losu, nieba, jest też takim przekierowaniem uwagi na siebie. Myślę, że to bardzo ważne, żeby zauważyć siebie, swoją istotność, ważność w danej relacji, żeby ta relacja funkcjonowała, działała. Natomiast jeśli chodzi o partnera, to tutaj jest jakiś trud, jakaś sytuacja, w której partner cierpi. Być może to jest choroba, być może to jest jakieś <laughs> złamane serce, być może jakaś przeszłość, którą niesie za sobą, jakiś lęk, strach, obawę, bo tutaj w tej karcie jest dużo myślenia, dużo dźwigania czegoś, co jest trudne i co najlepiej po prostu należałoby odstawić do przyszłości. Myślę, że pomiędzy Wami ta karta czterech buław mówi o tym, że tutaj pomagacie sobie wzajemnie, że jesteście razem, że to ciepło, które jest pomiędzy Wami, ta gwiazda, która jest po Waszej stronie, jest właśnie tym światłem, które Was scala, które jednoczy, które jak gdyby wskazuje kierunek. I tutaj myślę, że drogie raki, jesteście tym kimś, kto właśnie może udzielić pomocy, dać wsparcie i pewno to robicie.
Bo to, co jest pomiędzy Wami, te cztery buławy, to jest taka kompletność, to jest właśnie takie bycie razem na dobre i na złe. Wtedy, kiedy dzieje się coś trudnego, wtedy, kiedy też dzieje się szczęście i radość. I myślę, że te splecione dłonie oznaczają teraz właśnie tą pomoc, zwłaszcza że ta gwiazda to jest ktoś, kto właśnie coś oferuje. I myślę, że tutaj będzie oferta z Waszej strony w kierunku tego kogoś, kto ma trudno, komu jest źle, być może to jest jakaś strata, być może właśnie choroba. A być może jest to jakaś przeszłość w Waszej relacji, która teraz zostaje w jakiś sposób wymazana, wytłumaczona. No tutaj dzieje się właśnie takie bardzo ładne połączenie, które niweluje wszystko, które uspokaja. Tutaj mam na myśli też jakieś być może spotkanie, które dochodzi do skutku, wspólne miejsce, wspólne zamieszkanie, bycie razem chociaż przez chwilę. Coś, co daje właśnie wytchnienie i oddech. Ale to też jest coś, co może boleć tą drugą stronę, więc pamiętajcie o tym, drogie raki, że wszystko, co mówicie, co dajecie, może być rozumiane przez pryzmat przeszłości. Starajcie się ją wyjaśnić, wytłumaczyć, żeby ona nie budziła żadnych wątpliwości. No i teraz może spójrzmy w takim razie na potrzeby. Jakie tutaj są Wasze potrzeby? U Was jest potrzeba ruchu, takiego działania konkretnego w jakimś kierunku, żeby coś właśnie zmienić. Być może boli Was to, co się dzieje u partnera, partnerki, u osoby, którą kochacie. Tam jest jakaś trudność i staracie się, nie wiem, coś <laughs> zrobić, bo rydwan, Wasza energia, Wasza karta mówi o tym właśnie, że stajecie się autentyczni w obronie kogoś, jedziecie gdzieś, pokazujecie, co można zrobić, dajecie jakieś wyjście z sytuacji, dajecie zrozumienie. Po stronie Waszego partnera jest potrzeba właśnie przezwyciężenia czegoś, bycia zauważonym. Jest tutaj 6 buław, to jest właśnie takie zwycięstwo, ale takie spektakularne, że wszyscy mnie widzą, obserwują, widzą to, że coś udało mi się zrobić. To jest właśnie takie powtórzenie jak gdyby gwiazdy, tylko w mniejszym charakterze, tak, o mniejszym znaczeniu, ale myślę, że to jest taka spójność w tej Waszej relacji, że Chcecie zwrócić na siebie wzajemnie uwagę, że jesteście ważni, że trzeba siebie doceniać w każdej sytuacji, że nawet wtedy, kiedy dzieje się nie po myśli waszej lub waszego partnera, to nie znaczy, że sytuacja jest skreślona, że jeżeli coś nie działa według jakiegoś tam planu, schematu, to w ogóle przestanie działać. Myślę, że właśnie tutaj przezwyciężycie wszelkie trudności. Dzięki temu, że wy, raki, będziecie bardzo zdecydowane. Chyba po raz pierwszy od dłuższego czasu wyjdziecie z czymś, z propozycją pomocy, nie wiem, uaktywnicie się, pojedziecie gdzieś, spotkacie się gdzieś. I pomiędzy Wami tutaj jest bardzo duża dynamika, akcja. Tutaj właśnie jest królowa buław pomiędzy Wami, to jest osoba odważna, która jest pewna siebie, która jest pełna gotowości do działania, spontaniczności. I myślę, że właśnie ta spontaniczność jest tutaj ważna w tym czytaniu, bo tutaj jest dużo buław już i myślę, że dużo ognia, dużo będzie się działo, ale w takim bardzo pozytywnym kierunku. I teraz może spójrzmy właśnie na te działania, bo mówiliśmy o potrzebach, a teraz będą działania. I tutaj działania będą po stronie Was, raki, stabilizujące całą sytuację. Tu właśnie jest u Was taka chęć zrobienia czegoś, co będzie trwałe, co będzie bezpieczne. Tutaj macie coś do zaoferowania. I to jest bardzo coś konkretnego. Tu jest król dysków, który potrafi właśnie dać możliwość, pomóc. To tak przychodzi mi do głowy tutaj właśnie chęć takiego pomagania, wspomagania. Prawdopodobnie ta druga strona będzie miała Was wsparcie. I właśnie co się dzieje po drugiej stronie? No jest taka oferta uczuciowa, otwartość na uczucia. To jest rycerz kielichów, który chce coś też oferować, chce coś powiedzieć. Może nie są to jeszcze jakieś bardzo dojrzałe rzeczy, ale na pewno jest otwarcie na emocje, na uczucia. Jest możliwość, bo po tych trudach, które były na początku, tutaj widzę wybaczenie, uzdrowienie czegoś, tu jest przepływ uczuć, tu jest poddanie się uczuciom.
I całość tutaj spina karta śmierci, która jest dla wielu z Was zakończeniem jakiegoś trudnego czasu. To jest przetransformowanie właśnie tej energii trudnej po stronie Waszego partnera w takie płynące, w takie świeże, delikatne, subtelne. Już nie ma tego ciężaru. Natomiast u Was jest właśnie taka chęć zabezpieczenia, pomocy, ustabilizowania czegoś, podania ręki, być może właśnie trwałości. Dla niektórych z Was jest to ogromna transformacja całej relacji. Z tej takiej dynamicznej, z tej takiej akcji, wyjazdu, przejazdu, pomocy, przejście do właśnie czegoś spokojnego, trwałego, stabilnego. Myślę, że na tym polega ta śmierć. Też kończy się, bo śmierć zazwyczaj coś kończy, żeby mogło się rozpocząć coś innego. I ta śmierć w obliczu takich kart, które są obok właśnie tej stabilnej energii króla denarów, który trzyma swój cel w ręku, który uchwycił go już, który wie, o co mu chodzi. I ta energia tego rycerza kielichów, który jest otwarty na uczucia, myślę, że to jest właśnie koniec jakiejś zaszłości, przeszłości, która była trudna, zwłaszcza trudna dla waszego partnera. I może teraz spójrzmy na wszystkie karty naraz, żeby one jeszcze coś powiedziały, bo tutaj staram się opowiadać różne scenariusze, żebyście mogli mieć jak najwięcej wskazówek i odnosić je do swoich sytuacji. Więc myślę, że dla wielu z Was to jest właśnie trudny czas, jeśli chodzi o partnera, partnerkę, która ma jakieś kłopoty. Być może są to sytuacje, które były pomiędzy Wami, a być może zupełnie związane z czymś innym, ale tutaj Wy jesteście na straży trwałości tej relacji, rozumiecie potrzebę utrzymania jej i robicie wszystko ze swojej strony, żeby ukierunkować ją właśnie w tą stronę, żeby pomóc, żeby partner czuł to wsparcie, żeby otulić, żeby wybaczyć, żeby zrobić coś, żeby znowu zaiskrzyło, żeby partner poczuł się potrzebny, żeby też mógł przezwyciężyć te problemy swoje. Myślę, że jeżeli coś działo się pomiędzy Wami, to w tej chwili właśnie jest takie ułożenie tego na nowo, bo jest tutaj karta czterech buław, która właśnie mówi o takim powiązaniu, kompletności, cieple, spokoju. Jest też karta dużej namiętności, odwagi w tej królowej buław. I to właściwie jest taka środkowa karta, która pokazuje, że macie do czynienia być może z kimś takim, kto jest bardzo zauważalny, nie da się przejść obojętnie obok tego kogoś, a jednocześnie ten ktoś chyba nie zdaje sobie z tego sprawy, nie wie tego, jak bardzo jest potrzebny, jak bardzo jest niezwykły. I myślę, że właśnie Wasze działania tutaj będą takie wspierające, pokazujące, podnoszące. I ta śmierć, która jest na końcu, pokazuje, że zmienia się ta Wasza relacja, ona przechodzi transformację, że myślę, wchodzi w taki etap spokoju i trwałości. Jest tu w tym dużo ruchu. Myślę, że będziecie przemieszczać się w tym marcu, być może będziecie się spotykać, dojeżdżać do siebie, ale jak gdyby Wy, drogie raki, zauważacie już tym wszystkim też ważność siebie, zauważacie ważność uczuć, zauważacie, jak istotny jest Wasz partner, Wasza partnerka, jak cudownie jest być razem. Myślę też, że dla wielu kończy się czas takich zmagań z czymś pomiędzy Wami, że tutaj właśnie następuje harmonia, takie poczucie bezpieczeństwa, kiedy jesteście razem. Jesteście po prostu szczęśliwi, a do tego jest tutaj dużo iskry, ognia, namiętności. Tutaj też utworzyła się taka para królewska. Tutaj jest król denarów, który Wie, czego chce, posiada, właśnie jest takim wsparciem, jest stabilny. I królowa buław, która jest właśnie pełna odwagi, spontaniczności. I myślę, że właśnie możecie tworzyć dzięki temu połączeniu związek, który jednocześnie daje stabilność, tak, a jednocześnie też no, jest ten ogień <laughs> wewnętrzny i to ciepło dzięki temu. Myślę, że tutaj będzie się dużo działo, a jednocześnie będzie też jakoś poczucie, że jest spokój, dużo zaufania tutaj czuję, dużo takich chwil, które są właśnie pełne czułości, rozmowy, takiego przytulenia, żeby ugłaskać to, co było trudne, zwłaszcza u partnera, żeby być może o tym porozmawiać i żeby na nowo ten wasz partner, wasza ukochana osoba otworzyła się na możliwości zobaczenia siebie w tej relacji, bo być może ona właśnie myślała, że jest już na coś za późno. No tutaj coś się uzdrawia, coś bardzo ładnie, dynamicznie się rozwija i przetransformowuje się cała sytuacja w taką stronę stałości i bezpieczeństwa. Myślę też, drogie raki, że takie silne karty są po Waszej stronie, że też jesteście sobą. Wreszcie czujecie, że w tej relacji właśnie, o której myślicie, którą macie na względzie, jak słuchacie tego czytania, możecie być właśnie po prostu autentyczni. I to Was tak stabilizuje. To Wam też wskazuje kierunek, że to jest to. Teraz już wiecie na pewno. I tego Wam życzę. I jeżeli chcielibyście czytania prywatnego na Waszą konkretną relację na przykład, czy Wasze jakieś sprawy, to bardzo zapraszam. Piszcie do mnie na mojego maila, bo w takich osobistych czytaniach mogę powiedzieć dużo więcej, więcej szczegółów. One są nakierowane na jakieś wskazówki dla Was, na to, co czuje, co myśli partner, co można zrobić w danej sytuacji. Więc zachęcam, zapraszam. I jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia.